Cześć, super gościć Cię na macie siódmego dnia naszego obozu. Pierwszy tydzień EXPREDDS Camp dobiega końca. Dzisiaj jest dzień regeneracji. Podczas dzisiejszej sesji treningowej będziemy sobie oddychać. Zrobimy sobie trzy techniki z pranayamy. Będzie to Sitali, będzie to Ujjayi Breath i będzie to Sama VRITTI. Jeżeli robiłaś, robiłeś ze mną plan naprawczy oddech, to na pewno te wszystkie trzy techniki już znasz. Chciałabym, żebyś dzisiaj pod tym postem podsumowała, podsumował pierwszy kończący się już tydzień obozu. Jestem bardzo ciekawa, jak Ci poszło, jak Ci się podobały treningi. Pamiętaj, że jeżeli jakiś trening przypadł Ci do gustu, zostaw mu bardzo Cię proszę lajka. Możesz go również podesłać do swoich znajomych. Będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Słuchajcie, do dzisiejszej sesji treningowej chciałabym, żebyśmy usiedli sobie w siadzie skrzyżnym wygodnie. Czyli możemy na przykład usiąść na poduszce, na zwiniętym kocu, możemy nawet usiąść na kanapie. Ma to być taka pozycja, w której będziemy mogli siedzieć fajnie prosto, dlatego że chcemy mieć dobrze, neutralnie ułożony kręgosłup, żeby nasza przepona mogła się swobodnie ruszać, ale też chcę, żeby to była taka pozycja, w której wytrzymamy te dwadzieścia minut, tak żeby nas biodra nie bolały, żebyśmy się jednak nie męczyli. Więc fajnie usiąść na delikatnym podwyższeniu pod pośladkami, dłonie ułóż tak, żeby Ci było wygodnie. Możesz położyć je na kolanach, możesz położyć je wzdłuż ciała. Otwórzmy klatkę piersiową i teraz chciałabym, żebyśmy zrobili sobie Ujjayi Breath, czyli to jest taki oddech, jakbyśmy wyobrażali sobie takie chuchanie na rękę, na szybę, żeby coś na niej narysować. Czyli taki głęboki wydech z gardła. Możemy to robić przez otwarte usta, a najlepiej, tak jak powinniśmy to robić, to wykonywanie jakby tego oddechu takiego przez gardło z zamkniętymi ustami, czyli wdech nosem i wydycham powietrze właśnie tutaj przez gardło, ok? Wyprostujmy się, klatka jest otwarta, zamykamy oczy, układamy wygodnie ręce i na razie swobodny wdech nosem i swobodny, normalny wydech również nosem. Teraz chciałabym, żebyśmy wszyscy razem wzięli wdech I wydech przez gardło. Wdech. I wydech przez gardło. Oddychamy. Staraj się oddychać w swoim tempie i jak najdłużej. Wdech przez nos i długi, głęboki wydech. Wsłuchaj się w dźwięk swojego oddechu. Skoncentruj się tylko na nim. Staraj się, by wdech był jak najdłuższy i wydech również. Odsuń od siebie wszystkie napływające myśli. Skup się tylko na swoim oddechu. Głęboki wdech nosem i długi, głęboki wydech. Ujjayi. Oddychaj swobodnie. Naturalnie nie wpływaj na swój oddech. Wsłuchaj się w niego, obserwuj go.
Otwórz oczy. Chciałabym, żebyśmy teraz zrobili sobie box breathing. Zamieniamy nogi. Poprawmy pozycję. Usiądźmy wygodnie. Box breathing jest to oddech, w którym robimy wdech, zatrzymanie, wydech i ponowne zatrzymanie. W takim samym czasie każdy z tych etapów musi trwać. Ok? Chciałabym dzisiaj z Tobą zrobić sobie box breathing na sześć sekund. Jeżeli lepiej wsłuchujesz się w swoje ciało, zamknij oczy. Polecam Ci również właśnie tak zrobić. Otwórz klatkę piersiową, usiądź wygodnie, tak żeby przepona mogła sobie swobodnie oddychać. Na razie wszyscy razem weźmy głęboki wdech nosem i długi, głęboki wydech ustami. I zaczynamy wdech na sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wydech sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wdech sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zatrzymanie sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wydech sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wdech sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wydech sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wdech sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wydech sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wdech, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wydech, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wdech, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wydech, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pauza. Obserwuj swój oddech. Nie wpływaj na niego. Staraj się wsłuchać w jego rytm, dźwięk. Otwórzmy powoli oczy. Chciałabym, żebyśmy teraz nabrali bardzo dużo powietrza do klatki piersiowej poprzez pracę tutaj przepony, wdech nosem. Jak najwięcej, dużo, dużo i wolno pobieramy to powietrze. Zatrzymaj na chwilę. I teraz nie rób wydechu. Po prostu pozwól, żeby to powietrze z ciebie uszło, jak z balonika. My bardzo często oddychamy bardzo szybko i chciałabym, żebyśmy właśnie teraz nauczyli się bardzo wolno pobierać to powietrze. Pobieraj wolniutko, wolniutko, jeszcze wolniej. Jeszcze nie jest sto procent wypełnienia płuc. Jeszcze pobierasz. Zatrzymaj i teraz pozwól, że to powietrze samo z ciebie ujdzie. Ja wiem, że to jest bardzo trudne, bo my normalnie chcemy wziąć wdech i od razu wydech. Jeszcze raz. Skup się, bardzo wolno pobieramy powietrze. Zatrzymaj i teraz pozwól, żeby samo z ciebie uszło.
Super. Na zakończenie został nam już bardzo fajny, wyciszający, ochładzający, rozluźniający oddech SITALI. Jest to oddech, który też bardzo polecam, kiedy masz jakiś taki bardziej stresujący moment albo na przykład jakiś atak paniki, źle się czujesz. Naprawdę bardzo fajna technika. Mamy też całą sesję oddechową, tylko i wyłącznie na bazie SITALI, um, więc myślę sobie, że w takich gorszych momentach też fajnie właśnie um, wykonać sobie ten trening. Usiądźmy wygodnie, zamieńmy ponownie nogi. Poprawmy pozycję. Siedzimy na guzach kulszowych, siedzimy wygodnie. Otwórz klatkę, kręgosłup neutralnie, głowa cofnięta, nie ściskamy tutaj naszej przepony. SITALI, inaczej cooling breath, czyli taki wychładzający oddech. Zwijamy, słuchajcie, język w rulon. I teraz przez ten rulonik będziemy pobierać powietrze i to powietrze będzie nas fajnie wychładzać całe nasze gardło. Są osoby, które genetycznie nie są w stanie zrobić z języka rulonu, dlatego po prostu starajcie się pobierać to powietrze przez wystawiony do przodu język w ten sposób. Ok? A jeżeli potrafisz zrobić rulon, przygotuj się, wdech nosem, wydech ustami i lecimy. Zatrzymaj i wydech. Przez nos. Powietrze z nas uchodzi. Po pobraniu powietrza zatrzymaj na chwilę, na dwie sekundy. Wdech.
Głęboki wdech. Zatrzymaj. I wolniutko wypuść powietrze. Zamknij oczy. Jeżeli masz je otwarte, obserwuj swój oddech. Oddychaj swobodnie, neutralnie. Chciałabym, żebyśmy teraz wszyscy razem na zakończenie wzięli głęboki wdech nosem. Klatka otwiera się tutaj we wszystkich płaszczyznach i długi, głęboki wydech również nosem. I jeszcze raz. Najgłębszy wdech, jaki udało nam się dzisiaj wziąć. I taki sam długi, głęboki wydech. Bardzo Ci dziękuję za to nasze dzisiejsze spotkanie na macie. Życzę Ci cudownej reszty dnia. Zregeneruj się dzisiaj, dlatego że jutro rozpoczynamy drugi tydzień naszego wyzwania. Oczywiście od fajnego, intensywnego treningu, więc chcę, żebyś była na niego gotowa, gotowy. Cudownej reszty dnia i do jutra. Cześć!